New Yorker Tree, mały przeglądzik. Ale kolor, co? trzydzieści dziewięć złotych. Jeszcze mamy takie kolory. Dobra, idziemy dalej. Tylko się przycisnę. Także witajcie na przeglądzie nowości. dwadzieścia osiem złotych w takich kolorach. O. Ta sama cena, dwadzieścia cztery. Budziaki czterdzieści dziewięć. W takich kolorach. Pokaż się brązowy. Fajne, co? Kolor. Ale czy tak bardzo pod szyjkę? Ja chyba tak nie lubię. Mhm. I dalej. Dobra, zmieniamy alejkę. Ja tutaj byłam ostatnio. Tą różę też kojarzę. Okej, łączymy się za chwilę. Wylazłam na dresy. Lecimy? A chodźcie. osiemdziesiąt cztery złote. Gaciory. Wszystkie są ocieplane. Ta. Takie cieplejsze. Wszystkie są z tym napisem. Te czarne też? Tak. Okej, czyli mamy takie kolory. Ten jest fajny. Ten też. Który dziewczyna? Dobra, lecimy na bluzę. dziewięćdziesiąt pięć złotych. No. Kolorem takie. Tutaj ten kolor, który mi się podobał, jeśli chodzi o gaciory. Brąz. I taki jasny krem. Ok, i lecimy dalej. Aha, tutaj mamy gładkie. Ocieplane też? Ta, też ocieplana. siedemdziesiąt, aha, to jest męskie. No dobra. <laughs> Okej. To zmieniamy alejkę, tak? Tak. Się zakręciłam. Dobra, lecimy gaciorę. Biała, sto dziewiętnaście. Też? Też sto dziewiętnaście. A ta? dziewięćdziesiąt pięć. Taki cienki ten jeans. No tak po kolorach przelecę, nie? dziewięćdziesiąt pięć. I? I tutaj takie. Dalej nie przejadę, bo tu już panie sobie coś oglądają. sto dziewięćdziesiąt pięć złotych. Z takim brylantem.
siedemdziesiąt cztery i sto dziewięćdziesiąt dwa. Dobra, i idę stąd, bo nie mam jak tu kręcić. Patrzcie, dalej dostępne. Coś niżej? Nie, sześćdziesiąt cztery. Trzaskałam co przegląd, nie? dwadzieścia osiem. Ta, ta. Może odjadę. Takie kolory. I tam jeszcze taki fiolet. Pokaż się. New Yorker dziewczyna. To również dwadzieścia osiem to. Tu takie kolory i jeszcze takie. Dobra, lecimy może tutaj. Coś na krótki rękaw jeszcze. dwadzieścia osiem. dwadzieścia cztery. I też dwadzieścia cztery? Nie, dwadzieścia osiem. A te tutaj? dwadzieścia osiem. Ale fajniutkie. A jakie mamy kolory? Czarne. I tam takie. Granat wybrany. czterdzieści dziewięć. Prążek. A kolor? O. Taki. Pokaż się brązowa. Czarne, wiadomo. A nie, to to są, co to jest w ogóle? Tylko kiecka. Co to jest? Może robić za kiecka. Ale niekoniecznie. trzydzieści cztery złote. I tutaj jakaś wyprzedaż. czternaście złotych. dziewięć, matko. dziewięć złotych, serio. dwadzieścia cztery, czternaście i czternaście. Też na wyprzedaży? Nie, trzydzieści cztery. Taki kolor. Ewentualnie w brązie. Ale chodźcie, tutaj jakaś czerwień. sto dziewiętnaście. Pokaż się. Prosta nogawka? Nie, zwężona. Cóż za czerwień. O, i takie kolory jeszcze. A to to chyba ostatnio podnosiłam. Prążkowana. dwadzieścia cztery złote. Dalej dostępna. Zobaczcie. Takie zwykłe. Chyba tak. dwadzieścia cztery. No. W takich kolorach. Jest i pasiak. Pokaż się pasiak.
dwadzieścia cztery. Takie i jeszcze tam mamy takie kolory. A to dwadzieścia cztery złote. O. Prążek. I, i może tutaj dwadzieścia osiem. Też taki prążek. I szare. Ale to nie wszystko, bo fajnie to wygląda, nie? No. Jeszcze mamy takie ciemniejsze. O. I dalej. Kolor. Dobra, wracamy. Albo i nie. Ramionko. Ile? dziewiętnaście takie kolory. Dobra, w przelocie. dziewiętnaście. Ewentualnie takie kolory. Takie zwykłe, regulowane. A to dziewiętnaście. To może od białej, nie? O. Ale to ludzi. Aha, to są te z początku, dobra. Patrzcie. Już wychodzę. Jaki błysk. Ile ona? dziewięćdziesiąt pięć złotych. Te czarne również to. Jeszcze w takim kolorze. trzydzieści dziewięć. Prążek. Ta. Też trzydzieści dziewięć. Ale póki co tylko ten kolor. Nie, jeszcze biała. A nie, to są inne. Czyli tylko ten kolor. A biała? Takie. trzydzieści dziewięć również. Dobra, cóż tutaj mamy? Ile to? Gdzie to jest jakaś cena? osiemdziesiąt cztery albo dziewięćdziesiąt cztery, nie wiem. A to to znane. To? Dobra, idę. Jeszcze może taki gorsecik. Na koniec siedemdziesiąt cztery. Wam się przegląd podobał, oczywiście zostawcie łapkę pod filmem. Tu jaki błysk w ogóle. Za co wielkie, wielkie dzięki. Do kolejnego przeglądu. Patrzcie. Widać, jak to się mieni?
Jeszcze są złote. O. Cena? sześćdziesiąt cztery. Dobra, idę. Cześć, już wychodzę, wychodzę, ale wyjść nie mogę. Przylazłam jeszcze trochę na wyprzedaż, ale nie, nie podniosę wyżej telefonu. Może mi się uda? O, zobaczcie. Totalna wyprzedaż, minus siedemdziesiąt procent. Ale nie lecimy, nie? Na kolejny raz, tak. Ale tu jest tej wyprzedaży. No. czterdzieści dziewięć. Mhm. Ile? dwadzieścia cztery. czterdzieści dziewięć. O. Dobra, przyjdziemy.